Placówki środkami na polepszenie bazy dydaktycznej. Istotnym i narastającym problemem w sferze edukacji jest kwestia organizacji kształcenia dzieci w różnym stopniu dysfunkcyjnych, mających specjalne potrzeby edukacyjne. Kolejnymi obszarami aktywności ludzkiej są kultura, sport i rekreacja. W tych dziedzinach dzieje się dobrze, ale mogłoby lepiej. Mamy zdolnych i aktywnych uczestników i animatorów, instytucje i sukcesywnie modernizowane obiekty, szereg cennych przeglądów, koncertów i zawodów. Wszystkie te placówki i inicjatywy należy wspierać, mobilizować i aktywizować, by organizowane imprezy i wydarzenia były jeszcze bogatsze, ciekawsze i donoślejsze, a co się z tym wiąże, bardziej atrakcyjne dla potencjalnych sponsorów. Widzę także potrzebę organizacji choć jednej wyrazistej i charakterystycznej dla Lubaczowa imprezy o zasięgu co najmniej regionalnym, która byłaby tubą promocyjną głoszącą o naszym istnieniu w kraju, a może i za granicą. Liczę w tym temacie na burzę mózgów lubaczowskich luminarzy kultury i sympatyków sportu i rekreacji. W omawianej tematyce unaocznia się coraz bardziej sprawa aktywności społecznej seniorów, których z racji zmian demograficznych przybywa i należy pomóc im w przejściu jesieni życia w sposób aktywny i przyjemny. Są jeszcze inne wnioski i oczekiwania mieszkańców w tym obszarze, a mianowicie realizacja parku, rewitalizacja parku i wzgórza zamkowego, budowa kąpieliska czy basenu krytego, połączenie Lubaczowa z systemem ścieżek rowerowych gmin sąsiednich i Roztocza. Wiele z tych wymienionych inwestycji to praca na lata, a ich realizacja zależeć będzie w dużym stopniu od możliwości finansowych miasta. Są to inwestycje ważne dla mieszkańców, ale chyba, nie tylko w mojej opinii, nie najważniejsze. Wyznaję bowiem zasadę ludu rzymskiego chleba i igrzysk, nigdy w odwrotnej kolejności. Jednak nie samym chlebem człowiek żyje, więc pewne działania w sferze ducha i rozrywki podejmować trzeba. Nie powinny być to jednak priorytety realizowane ponad stan i kosztem dziedzin ważniejszych. Ciągle pojawiają się też nowe wyzwania i potrzeby, którym trzeba bacznie się przyjrzeć i znaleźć szybko optymalne rozwiązanie. Mam tu na myśli rozwiązanie problemów komunikacyjnych, braku miejsc parkingowych, kontrowersyjnych obwodnicy, kolizyjnych skrzyżowań, mało wydajnego systemu kanalizacji burzowej. Przywrócenie w cywilizowanych warunkach estetycznych i higienicznych drobnego handlu na małym targu oraz wypracowanie alternatywnych form sprzedaży na nowym targowisku miejskim. Zapewnienie odpowiedniego miejsca oczekiwania dla pasażerów kolei i komunikacji autobusowej. Uruchomienie komunikacji miejskiej.
Podsumowując, należy też dodać, że w realizacji wszystkich wyżej wymienionych projektów znaczną rolę powinny i muszą odegrać fundusze z nowego budżetu unijnego, których pozyskiwanie musi stać się strategicznym celem władz i urzędów miejskich. Uważam też, że tych może zbyt ambitnych, ale chyba realnych planów nie zrealizuje nawet najlepszy nawet burmistrz z wąskim sztabem ludzi. Do wyzwań, które przed nami stoją, potrzebna jest mobilizacja, zaangażowanie i współdziałanie wszystkich mieszkańców, urzędów, instytucji, sąsiednich samorządów, władz powiatowych, wojewódzkich i centralnych, kościoła, partii politycznych, grup producenckich, inicjatywnych oraz różnego rodzaju stowarzyszeń i organizacji pozarządowych. Dopiero tak szeroko zakrojona konsolidacja sił i środków pozwoli pchnąć Lubaczów na szerokie tory rozwoju i dobrobytu. Na początku jednak to Państwo mają swoje zadanie, bez którego wykonania nic nie zdziała. Potrzebuję Waszego wsparcia, Waszych głosów, głosów Waszych bliskich, znajomych, sąsiadów. Bez nich nie dokonam niczego. Co najwyżej wybiorę się na granicę miasta i przemaluję ten napis powitalny na Lubaczów, miasto tradycji i bez przyszłości. Nie dopuśćcie do tego. Mówię to dlatego, bo w najbliższych dniach jest czas na Wasze działanie. Dziękuję bardzo.